Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 16 sierpnia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka mieczy. Owszem, to jest taka dość mroczna, ciemna, ale złożona karta. Więc dzisiejszego dnia będziemy odczuwać albo spotka nas rozczarowanie, ból, utrata nadziei, co gorsza. To też taki czas nieobecności, zwłoki, czasami nawet cierpienia i załamania. To również jest moment, w którym możemy doświadczyć zrywania kontaktów z innymi. Natomiast i oczywiście ta karta jest dość trudna i nie ma co tu ukrywać, natomiast w tym momencie musimy zdać sobie sprawę z tego, że nie mamy już nic innego do zrobienia w tym momencie, w tej chwili, tylko to spróbować przezwyciężyć. Ważnym przesłaniem tej karty jednak jest, aby spróbować zdać sobie sprawę ze stanu, w którym jesteśmy, z emocjonalnego również stanu, w którym jesteśmy. Więc czy to będzie zerwanie, czy to będzie spór, czy to będzie rzeczywiście coś odwleczone i ta zwłoka będzie dość znacząca, należy zdać sobie z tego sprawę. Albo poszukać też przyczyn. To jest takie ważne. Natomiast w tym stanie emocjonalnym, w tym momencie, w którym te trudniejsze rzeczy się dzieją, ważne, aby nie podejmować żadnych poważnych życiowych decyzji. Dlatego, że stan emocjonalny zaburzy nam pole widzenia i nie będziemy dostrzegać wszystkiego tak, jak powinniśmy. Warto więc pamiętać o tym, żeby nawet w momentach i w chwilach wzburzenia wycofać się na moment, przemyśleć i przeanalizować chociaż odrobinkę, a już na pewno nie podejmować żadnych ważnych decyzji w takim stanie emocjonalnym, dlatego że to będzie podejmowanie błędnych decyzji. Te decyzje nie będą korzystne, a przecież o to nam wszystkim chodzi. Mam nadzieję, że uda nam się przez ten piątek przejść i dostrzec, w którym momencie właśnie należy się na chwileczkę wycofać i zastanowić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Pozdrawiam i życzę cudownego piątku. Do usłyszenia.